Bartek Gębusia, witam we wtorek 11 maja. Zapraszam na Telefakty. Podpisano umowę na zabezpieczenie przeciwpowodziowe dla Ostrowca i Bodzechowa. Ruszył program dofinansowujący usuwanie azbestu. Pieniądze na kulturę i pomoc socjalną trafią do powiatu opatowskiego. Wystarczyło kilka godzin ulewnych deszczy, aby mieszkańcy miejscowości Świrna w gminie Bodzechów walczyli z podtopieniami. Po wielu latach pojawiła się szansa na to, że mieszkańcy Ostrowca Świętokrzyskiego i Bodzechowa będą mogli spać spokojnie. Dziś właśnie w Świrnie podpisano stosowną umowę. Szczegóły w materiale.
Przedstawiciele Państwowego Gospodarstwa Wodnego Wody Polskie i Urzędu Marszałkowskiego Województwa Świętokrzyskiego podpisali umowę na dofinansowanie projektu pod nazwą Zabezpieczenie przeciwpowodziowe miasta Ostrowiec Świętokrzyski, gminy Ostrowiec Świętokrzyski oraz gminy Bodzechów w oparciu o regulację rzeki Modły z wykorzystaniem istniejącego zbiornika w Częstocicach jako polderu zalewowego do redukcji fali powodziowej.
Cała sprawa zaczęła się w 2011 roku, kiedy z miastem Ostrowiec i województwem świętokrzyskim podjęliśmy decyzję o sfinansowaniu w trzech częściach strategii rozwiązania tego problemu. Później te same instytucje sfinansowały dokumentację. No myślę, że to taki prawidłowy kierunek, że władze lokalne inicjują, później to idzie wyżej i teraz tutaj władze województwa, państwa finalizują.
Podpisana umowa rozwiązuje wieloletni problem, z którym walczyli mieszkańcy Bodzechowa i Ostrowca Świętokrzyskiego. Na tych terenach przecież niejednokrotnie dochodziło do podtopień i zalewań posesji. Popowodziowe straty liczono w setkach tysięcy złotych.
Każde obfite deszcze dla mieszkańców Świrny, Częstocic w kierunku centrum Ostrowca Świętokrzyskiego są totalnym zagrożeniem. Ta mała górska rzeczka Modła, rzeka Kamienna, również górska rzeka i nieopodal znajdująca się rzeka Świślina już niejednokrotnie powodowała ogromne zagrożenia dla mieszkańców lokalnej tutaj społeczności.
Zabezpieczenie terenu poprzez przede wszystkim poprawę zdolności przepustowej Modły i przywrócenie sprawności technicznej przepustów to część zadań w planowanej inwestycji.
18,5 miliona złotych, z czego 80% dofinansowania województwa świętokrzyskiego i pana marszałka.
Ponad 600 tysięcy metrów sześciennych wody opadowej, która w czasie tych deszczów nawalnych może stanowić zagrożenie dla mieszkańców okolicznych miejscowości, terenów gminy Ostrowiec, gminy Bodzechów. 300 metrów wału przeciwpowodziowego, 200 metrów regulacji rzeki Modły. To są liczby, które robią wrażenie dla mieszkańców tutaj okolicznych terenów i które te liczby świadczą o tym, że tego typu inwestycje są bardzo potrzebne.
Zakres tej inwestycji obejmuje budowę 4 suchych zbiorników, pogłębienie, odmulenie rzeki Modły, przebudowę 2 przepustów, podniesienie wału lewego tutaj też w okolicy Ostrowca Świętokrzyskiego. Summa summarum będzie chronionych dzięki tej inwestycji około 2000 mieszkańców.
We wtorek 11 maja umowa w obecności prezesa Wód Polskich została podpisana. To pierwszy krok do dalszych działań, choć warto wspomnieć, że już w ubiegłym roku w październiku rozpoczęto roboty budowlane, polegające m.in. na wytyczeniu obiektów w terenie i wycince drzew w miejscach, w których wykonywane będą przegrody.
Podpisanie umowy otworzy możliwość ogłoszenia przetargu. Ogłoszenie przetargu sprawi, że zostanie wykonany, mam nadzieję, szybko wykonawca i nie będzie jakichś sytuacji takich, gdzie ta procedura będzie zaskarżana, że ona będzie się przewlekać. I mam nadzieję, że ten zadeklarowany termin 2 lat będzie dotrzymany.
Rozpoczęcie zasadniczych prac zaplanowano na trzeci kwartał 2021 roku.
Przyznam szczerze, że na razie cieszę się tylko w 50%. W 100% będę się cieszył, jak za 2 lata się spotkamy w tym gronie czy większym i przetniemy wstęgę, która zakończy tę tak potrzebną inwestycję.
Całkowite zakończenie inwestycji to przyszły rok. Do tego czasu wybudowane mają zostać 4 suche zbiorniki retencyjne z przegrodami piętrzącymi. Skarpy mają zostać zabezpieczone. Przebudowane będą przepusty w miejscowości Mychów Kolonia, a lewy wał Modły na terenie Ostrowca zostanie podwyższony. To wszystko powinno zakończyć problemy powodziowe. Te wszystkie zadania ujęto w projekcie.
I cieszę się, że po pokonaniu tych problemów formalno-prawnych, które tutaj napotykaliśmy, konstruując ten projekt, możemy dzisiaj podpisać te umowy, które rozpoczną realizację zabezpieczenia Bodzechowa, Ostrowca przed problemami, jakie niesie sytuacja, kiedy Modła zbiera.
Za grunty przejęte pod tę inwestycję w ciągu 2 lat na podstawie decyzji wojewody świętokrzyskiego wypłacono lub złożono do depozytu sądowego odszkodowania na łączną kwotę około 580 tysięcy złotych. Podczas podpisywania umowy strony zgodnie deklarowały staranność i terminowość jej realizacji.
W temacie konferencji prasowych pozostajemy, bo dziś w Opatowie z mediami spotkał się poseł Krzysztof Lipiec. Spotkanie dotyczyło środków zewnętrznych, które trafią do powiatu opatowskiego.
Blisko 2 miliony złotych od Ministerstwa Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu trafi do województwa świętokrzyskiego. Kolejne pieniądze zasilą budżet m.in. powiatu opatowskiego.
To ważne, że rzeczywiście powiat opatowski został dostrzeżony. Generalnie rzecz biorąc całe województwo świętokrzyskie, bo kwota blisko 2 milionów złotych, która została w ramach tego programu Infrastruktura Domów Kultury przeznaczona w województwie świętokrzyskim dla 11 projektów, które zostały dowartościowane, dostrzeżone przez ministra kultury i dziedzictwa narodowego. To ważne wydarzenie, ja powiem o kilku z nich. To jest przede wszystkim Park Kultury w Starachowicach, sala kinowa w Domu Kultury w Busku Zdrój, gdzie mamy do czynienia też z bardzo ważnym wydarzeniem kulturalnym w skali województwa świętokrzyskiego, jakim jest festiwal imienia Krystyny Jamróz. To ważne wydarzenie kulturalne. Ono również sięga tutaj powiatu opatowskiego, bo w ramach tego festiwalu w kościele w Glinianach odbywają się koncerty.
168 tysięcy złotych otrzyma Powiatowe Centrum Kultury w Opatowie na przeprowadzanie kolejnych prac remontowych na terenie podziemnej trasy turystycznej.
To są kolejne środki, które popłynęły z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Dzisiaj będziemy świadkami otwarcia nowego oblicza podziemi opatowskiej. Tutaj, gdzie jesteśmy właśnie, to jest to miejsce, w którym zostały przeznaczone środki z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego i z powiatu opatowskiego. To była kwota 350 tysięcy i 100 tysięcy na wystawę Złoty Wiek Opatowa. Dostaliśmy środki finansowe na kolejny rozwój tej perełki, którą niewątpliwie są podziemia opatowskie, na dokończenie, na wybudowanie, wyremontowanie patio, które jest z tyłu za nami. To będzie taki dodatkowy element i atrakcja turystyczna turystów ziemi opatowskiej.
Zewnętrzne środki są ważne również z punktu widzenia działalności gospodarczej prowadzonej przez partnerów. Pozwalają na zwiększenie atrakcyjności turystycznej i rozwój miasta.
Cieszy to, że w tym planie poprawy wizerunku Opatowa jako miejscowości turystycznej, który to plan wdrażamy w ścisłej współpracy, można powiedzieć, z samorządem powiatowym. Tutaj te podziemia będą takim jakby liderem i takim pierwszą jaskółką, w której dzięki wsparciu i pomocy również pana posła i tych środków zewnętrznych będziemy mogli przyjmować turystów w warunkach, które, jak państwo widzicie, no, są godne XXI wieku.
Poza środkami od ministra kultury do powiatu opatowskiego trafią pieniądze na pomoc socjalną, o czym również poinformował na wtorkowej konferencji poseł Lipiec.
W ramach tak zwanej polityki społecznej do powiatu opatowskiego trafi kwota 300 tysięcy złotych. To znaczy do trzech jednostek samorządu terytorialnego, do powiatu opatowskiego, do gminy Lipnik i do miasta Ożarów w ramach programu Senior Plus na bardzo ważne zadania. Chcę przypomnieć również o tym, że tutaj kwota ponad 2 200 000 złotych trafiła ostatnio od pani minister rodziny i polityki społecznej, pani minister Marleny Maląg, na drugi etap budowy środowiskowego domu samopomocy.
Podziemna trasa turystyczna w Opatowie dla zwiedzających została otwarta 11 maja i jednorazowo przy zachowaniu obostrzeń wpuszczanych jest maksymalnie 10 osób. Na czerwiec zaplanowano zwiedzanie Opatowa z przewodnikiem i oczywiście na turystów czeka sławny już Meleks.
I w dalszym ciągu pozostajemy na konferencjach prasowych. Tym razem organizatorem spotkania z mediami był Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Kielcach, który od wczoraj przyjmuje wnioski w ramach programu, którego celem jest likwidacja azbestu. Zgodnie z obowiązującymi przepisami do 2023 roku wszystkie wyroby zawierające azbest muszą zniknąć z przestrzeni publicznej. Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Kielcach wyciąga pomocną dłoń do samorządów.
Od kilku lat prowadzimy taki program, jest to kolejna edycja i dzięki tutaj właśnie wsparciu parlamentarzystów, rządu oczywiście, Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Wojewódzkich Funduszy Ochrony Środowiska taki program jest realizowany.
Dotychczas dzięki wsparciu instytucji w regionie udało się zutylizować około 75 tysięcy ton azbestu. Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Kielcach w tym roku przeznaczy ponad 2,5 miliona złotych na te działania.
Kiedy przemierzałem boczne drogi naszego województwa, tak patrzyłem na te dachy, ile faktycznie tych dachów jeszcze jest tego starego typu, właśnie tych niebezpiecznych z azbestem. I ku mojemu zdziwieniu, bo do tej pory średnio na to zwracałem uwagę, stwierdziłem, że nawet bardzo blisko Kielc, w co Co chwilę można było zobaczyć dach właśnie jeszcze azbestowy, więc no nie pozostaje mi nic innego, jak tylko powiedzieć, że faktycznie ten program trafia w bardzo potrzebny obszar, obszar zdrowia naszych mieszkańców.
Z programu mogą skorzystać jednostki samorządu terytorialnego, gminy, powiaty, związki międzygminne.
Korzystają mieszkańcy naszego województwa, którzy składają wniosek do gminy, powiatu i gmina występuje z takim wnioskiem zbiorowym do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, przedstawia fakturę, rozlicza tą utylizację tych wyrobów.
Beneficjenci programu mogą uzyskać nawet 100% dotacji na usuwanie i utylizację azbestu.
W naszym województwie większość gmin właśnie otrzymuje 100%. No nie jesteśmy najbogatszym województwem. Szkoda. No ale tutaj akurat w tym programie <laughs> może dobrze, bo możemy skorzystać z takich środków.
Wspieramy powiaty, gminy w tych zadaniach, w usuwaniu wyrobów zawierających azbest poprzez kwotę dotacji, która sięga nawet 100%. A więc wyciągamy rękę i wspieramy samorządy w tych działaniach, w działaniach mających na celu troskę o środowisko naturalne i także o mieszkańców województwa świętokrzyskiego.
Cieszę się, że Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Kielcach współpracuje tak ściśle z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska, bo dzięki tej współpracy, dzięki podpisanemu porozumieniu możemy dziś mówić o nawet dofinansowaniu do 100% na realizację tego zadania.
Nabór wniosków w ramach programu rozpoczął się 10 maja i potrwa do końca miesiąca. Adam Jarubas podsumowuje pracę w Parlamencie Europejskim w sprawie ratyfikacji przyjętego planu odbudowy.
W ostatni wtorek polski Sejm ratyfikował decyzję Rady Europejskiej w sprawie nowych dochodów własnych Unii, otwierając tym samym drogę do uruchomienia Europejskiego Programu Odbudowy. Polskim scenariuszem wydatkowania tych środków będzie Krajowy Program Odbudowy o wartości ponad 260 miliardów złotych, który zostanie przeznaczony m.in. na inwestycje w zieloną energię, ponad 14 miliardów euro, zieloną mobilność, czyli projekty transportowe, w tym nisko- i zeroemisyjny tabor dla transportu miejskiego 7,5 miliarda, transformację cyfrową prawie 5 miliardów złotych, czy wsparcie konkurencyjności przedsiębiorstw 4,7 miliarda euro i oczywiście tak potrzebne dzisiaj wydatki na ochronę zdrowia 4,5 miliarda euro. W Sejmie odbyła się gorąca dyskusja polityczna, która ujawniła różne podejścia po stronie opozycji. PSL Koalicja Polska zdecydował się poprzeć tę ustawę.
Polskie firmy, ochrona zdrowia, rolnicy potrzebują tych pieniędzy, aby poradzić sobie ze skutkami pandemii i uodpornić się na przyszłe kryzysy. Dzięki naszym zabiegom w finalnej wersji programu udało się zwiększyć środki na rolnictwo, zieloną energię czy dla przedsiębiorców wychodzących z kryzysu. To, co walczyliśmy jako PSL, to również gwarancję sprawiedliwego i przejrzystego podziału tych środków. Niestety, przesłany do Brukseli dokument nie spełnia tych warunków. Co ciekawe, w ostatecznym głosowaniu przeciw funduszowi opowiedziała się też część ministrów rządu premiera Morawieckiego ze Zbigniewem Ziobro. Pikanterii dodaje fakt, że również europosłowie Prawa i Sprawiedliwości zagłosowali przeciw utworzeniu tego funduszu w głosowaniu, które odbyło się parę miesięcy temu w Europarlamencie. Podsumowując, dzięki Unii Europejskiej do polskich regionów trafi w ciągu najbliższych kilku lat ponad 750 miliardów złotych z budżetu unijnego i programu odbudowy.
Od wczoraj Fundacja Bo w nas jest moc prowadzi charytatywny kiermasz, z którego dochód w całości zostanie przeznaczony na wsparcie leczenia Eryki Adamczyk. Pomaganie przez ubieranie to kolejna akcja założycieli fundacji.
Pomagać można na wiele sposobów, uprawiając sport, oddając plastikowe nakrętki lub zalegające w portfelu grosze. To tylko kilka z inicjatyw, jakie promuje i realizuje Fundacja Bo w nas jest moc, która od poniedziałku 10 maja prowadzi również kiermasz z używaną odzieżą.
No nie ukrywamy, że bardzo dużo rzeczy przynosili nam ludzie. Jeżeli były te rzeczy niepotrzebne komuś, to <clears throat> przynosili do nas, do fundacji. Bardzo dużo rzeczy oddawaliśmy do domów dziecka. Te dzieciaki też były zadowolone z tego, ale zaczęło nam się to tak gromadzić, że stwierdziliśmy, że może coś z tym fantem zrobimy i coś pożytecznego, więc stwierdziliśmy, że zrobimy taki kiermasz i pomożemy przy okazji jakiemuś choremu dziecku podopiecznemu z naszej fundacji. Także uważam, że bardzo fajny pomysł i wypaliło, bo po wczorajszym dniu widzimy, że jest zainteresowanie.
Kiermasz prowadzony jest w myśl nic się nie marnuje, ubrania zamiast lądować w śmieciach dostają drugie życie, a można tu znaleźć wszystko od markowej odzieży dla dzieci i dorosłych po eleganckie obuwie.
My tutaj też chcemy działać proekologicznie. Jesteśmy bardzo za tym, żeby ubrania używać wielokrotnie, nie od razu wyrzucać. Tym bardziej, że małe ubranka bardzo często są, nawet nie zdążą być użyte, dziecko wyrośnie, nie wiemy, co z tym zrobić. Także można przynieść do nas, my spożytkujemy to w szczytnym celu, a i ubranka się jeszcze przydadzą.
No i dużo ubrań też jest nowych oczywiście, bo nieraz jest tak, że rodzina któraś nakupowała dużo ubranek i no w ogóle nie były chodzone. Także powiem szczerze, że na tych wieszakach wisi też ubrań sporo z metkami. <laughs> Także Także zachęcamy wszystkich, żeby do nas przyszli, zobaczyli, bo naprawdę wybór jest ciekawy.
Właściciele fundacji podkreślają, że kiermasz cieszy się zainteresowaniem zarówno zwykłych przechodniów, jak i osób chcących pomagać.
Przychodzą ludzie nawet z ulicy, zaglądają, mówią, o nie wiedzieliśmy, że coś takiego jest, a przyniosę jutro wam ubrania, przy okazji coś zobaczę sobie. Także no wczoraj mieliśmy też taką panią, która przez przypadek idąc z pracy tutaj zajrzała, mówi, o jak fajnie, że tutaj zobaczyłam, że wy jesteście, jutro wam przyniosę ubrania, a przy okazji sobie coś dla córki wybiorę.
Cel tej inicjatywy jest jeden i bardzo konkretny. Środki zebrane ze sprzedaży trafią na zbiórkę dla Eryczki, podopiecznej fundacji, która urodziła się z rzadką wadą prawej nogi.
W tym momencie zbieramy dla Eryczki na operację wydłużenia nóżki. Na chwilę obecną jest operacja wyceniona na 250 tysięcy. Mamy około 120 tysięcy już uzbierane. Także wydłużanie prawdopodobnie będzie dopiero w przyszłym roku. Mamy troszeczkę czasu, będziemy jeszcze dalej działać.
Kiermasz potrwa do 15 maja. Fundację można odwiedzać w dni robocze w godzinach od 9 do 15 i w sobotę od 10 do 12. Na tym nie koniec. Podopiecznych fundacji można również wspierać za pośrednictwem internetowego bazarku charytatywnego, gdzie prowadzone są licytacje różnego rodzaju fantów, z których środki zostaną przekazane dla ponad 20 podopiecznych fundacji z całej Polski. Aby pomagać, można również przynieść do biura plastikowe nakrętki, a szkoły mogą brać udział w akcji Pomaganie za grosze, w ramach której każda placówka trzyma swoją skarbonkę, do której każdy będzie mógł wrzucić zbędne groszówki.
Wtorkowe wydanie Telefaktów kończę zaproszeniem do Miejskiej Biblioteki Publicznej, która w ramach 18 już tygodnia bibliotek pokaże, jak wygląda jeden dzień z pracy bibliotekarza. To już zaraz po regionalnej prognozie pogody, a Telefakty jutro o stałej porze. Do zobaczenia.
Nowoczesne, profesjonalne, przyjazne dla pacjenta Centrum Skutecznej Rehabilitacji.
Terapia kontuzji i urazów sportowych. FED, terapia skolioz. DIERS, diagnostyka wad postawy. Salus Talent Uro, skuteczna terapia nietrzymania moczu. Konsultacje ortopedyczne i radiologiczne, badanie USG, pełna gama zabiegów fizykalnych, terapia indywidualna. Zapraszamy. Centrum Rehabilitacji Markmed, ulica Kopernika 14, Ostrowiec Świętokrzyski.
Smacznej pogody życzy sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Prognoza pogody dla Ostrowca i regionu świętokrzyskiego. Dziś w nocy termometry pokażą maksymalnie 11 stopni Celsjusza. Wiatr powieje z prędkością 18 km na godzinę, a ciśnienie to 1010 hektopaskali. Jutro temperatura 22 stopnie Celsjusza, wiatr 38 km na godzinę i ciśnienie 1008 hektopaskali. Warunki biometeorologiczne będą korzystne.
Smacznej pogody życzył sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.